Te początki były takie, że nie było tylu pomocy, nie było tylu aplikacji, nie było tylu narzędzi, więc wiele rzeczy musieliśmy po prostu robić sami. Czy to zamawiać posiłki, zaznaczać nieobecności dzieci. Dla mnie te początki były bardzo pracochłonne, bo ja byłam nauczycielem, <laughs> sprzątaczką, sekretarką, dyrektorką. Sporo czasu schodziło nam na takie rzeczy administracyjne, no to niestety mieliśmy mniej czasu na przykład na rozwój różnych programów edukacyjnych, no bo siedzieliśmy w tym.
Praca jest po prostu łatwiejsza, bez porównania. Ten system obecności jest dla nas takim narzędziem kompleksowym, przede wszystkim intuicyjnym i ładnie to wszystko wygląda pod względem graficznym, estetycznym. Wszystko jest przejrzyste. Myślę, że to jest spokojnie około 90% czasu zaoszczędzonego. Z racji tego, że my tak naprawdę w ogóle nie spędzamy prawie czasu przy samych rozliczeniach w tym systemie. Klikamy tylko zatwierdź, wszystko automatycznie się zatwierdza. Nie wyobrażam sobie obecnie w dzisiejszych czasach prowadzenia placówki bez tego narzędzia.
To jest taki system dla współczesnej, dobrze rozwijającej się placówki idealny. Współczesna placówka, szczególnie tak duża, już nie mogłaby funkcjonować bez takiego systemu, bez takiego ułatwienia, bo tej pracy administracyjnej byłoby na 10 asystentek, a nie na jedną <laughs> czy na dwie, także jak najbardziej system ułatwia pracę, jest bardzo funkcjonalny i taki przyjemny, intuicyjny w obsłudze. Rodzice są bardzo zadowoleni z systemu, właśnie przede wszystkim dlatego, że wszystko mogą zrobić jednym kliknięciem, sprawdzić bilans, terminy opłat, zaznaczyć nieobecność dziecka, dzięki temu nie ponosić dodatkowych kosztów za wyżywienie. Jako rodzic i jako administrator obecnosci.pl, bo jest to bardzo funkcjonalny, intuicyjny system i jeszcze nas nie zawiódł. Wdrożenie do systemu było bardzo szczegółowe, dokładne, także jako laik na początku, nie wiedząc nic, bardzo szybko wdrożyłam się i mogę sprawnie z niego korzystać.
Ja bym chciała zachęcić tutaj dyrektorów, osoby prowadzące przedszkola, żłobki, szkoły do tego, żeby nie bać się tej cyfryzacji. Badania pokazują, że jeżeli w przeciągu 5 lat nie pojawisz się tutaj, czy w internecie, czy nie będziesz używał tych wszystkich narzędzi, to po prostu Twoja firma <laughs> zginie z tej mapy.